Pani Krystyno, jakim badaniom powinna poddać się kobieta, która chce zajść w ciążę? I czy to prawda, czy fałsz, że mężczyzna też badaniom powinien e, się poddawać?
Mówimy o, o kobiecie, która planuje ciążę. Wszystkie badania podstawowe, przede wszystkim wizyta u lekarza pierwszego kontaktu, który pokieruje taką panią, żeby sprawdziła, jaki jest jej stan zdrowia. Nawet najlepsze samopoczucie nie zwalnia nas z obowiązku sprawdzenia, jak to rzeczywiście wygląda. Mówimy tu nie tylko o kobiecie, ale też o mężczyźnie. Mężczyzna, który będzie ojcem tego przyszłego dziecka. Więc przede wszystkim morfologia, mocz, badanie moczu, które nam stwierdzi na przykład, czy mamy nerki w porządku, poziom glukozy. Przede wszystkim sprawdzamy ciśnienie. U mężczyzn ważne jest sprawdzenie na przykład lipidogramu. To nam stwierdzi, jaki jest układ krążenia u, u pacjenta, u mężczyzny. Ważne są przede wszystkim badania hormonalne u kobiet, sprawdzenie T S H, to znaczy hormonów tarczycy, hormonów płciowych, sprawdzenie przede wszystkim, czy miałyśmy różyczkę, czy byliśmy chore na toksoplazmozę albo jesteśmy chore na toksoplazmozę. Sprawdzenie, przede wszystkim zrobienie sobie badań ginekologicznych, czystości pochwy, sprawdzenie, zrobienie cytologii, która jest bardzo ważna, czy na przykład nie mamy jakiejś za-, zaawansowanej infekcji. To wszystko predysponuje nas do tego, żebyśmy sobie mogły spokojnie zaplanować przynajmniej na dwa trzy miesiące wcześniej takie badania wykonać, żeby być przygotowanym do zajścia w ciążę.